Dlaczego tak niewielu terapeutów chce pracować z narcyzami? Terapia z osobowością narcystyczną jest szczególnie trudną terapią z wielu względów. Przede wszystkim narcyz najchętniej przychodzi na terapię par z partnerem lub partnerką, by potwierdzić swoją wersję, by przedstawić partnera w złym świetle, skupiając się właśnie na swojej bardzo dobrej stronie, wizerunku, na łagodności, na trosce, czułości wobec partnera, a partnera przedstawia w świetle jak najgorszym. Jakież jest zawsze zdziwienie takiego <laughs> narcyza, kiedy na terapii okazuje się, że to wcale nie w partnerze jest problem, tylko w nim. To nie chodzi o brak komunikacji, to nie chodzi o jakąś niewdzięczność, to nie chodzi o złą wolę partnera, tylko chodzi o przemoc narcystyczną ze strony właśnie głównego zainteresowanego. Wtedy narcyz zaczyna podważać kompetencje terapeuty, zaczyna odrzucać to, co terapeuta mówi, zaczyna dewaluować terapeutę, jego studia ukończone, kursy, szkolenia, doświadczenie. Nagle twierdzi, że terapeuta nie ma racji, że nie można w taki sposób lub tak szybko rozpoznać schematów narcystycznych. Nagle domaga się 150 testów. Nagle wszystko, co mówi terapeuta, jest podważane, nieprawdziwe, albo czuje się narcyz skrzywdzony etykietką, która polega po prostu na rozpoznaniu narcyzmu u niego. Narcyz zaczyna być roszczeniowy, arogancki, nierzadko na terapii krzyczy, jest niegrzeczny, okazuje brak szacunku i jest bardzo niezadowolony, kiedy terapeuta nie daje się zmanipulować, wpuścić w maliny lub wejść w narcystyczną grę. Jak narcyz tylko zobaczy, że nie da się mu wkraść czy jej w łaski terapeuty, ta manipulacja narcystyczna na nic się zdaje, bo jeżeli terapeuta pracuje faktycznie z osobowościami narcystycznymi, to dla takiego eksperta schematy narcystyczne i manipulacje są bardziej niż oczywiste i można to stwierdzić, rozpoznać już na pierwszych sesjach. Wcale nie potrzeba pół roku czy roku, żeby takie rozpoznanie postawić. Schematy narcystyczne, arogancja, manipulacja, dewaluacja, odrzucanie, poczucie bycia skrzywdzonym, etykietkowanie, podłość, zemsta czy inne schematy są bardziej niż widoczne już na pierwszych sesjach. I wtedy taki narcyz nierzadko z terapii rezygnuje, nierzadko na nią nie przychodzi, unika, nie chce rozmawiać albo usilnie stara się całą uwagę przekierowywać właśnie na żonę, męża, matkę czy dzieci. To nigdy nie jest moja wina, to zawsze ona, to zawsze on. Przerzucanie odpowiedzialności, przerzucanie poczucia winy to są właśnie te techniki, które narcyz próbuje zastosować Również w terapii. Potem próbuje zrobić z siebie ofiarę, potem próbuje wymusić litość czy też miłosierdzie, a potem zarzuca terapeucie brak empatii, zbytnie konkretność czy zbyt szybkie rozpoznanie schematów narcystycznych. Woli iść do terapeuty, który będzie klepał go po ramieniu, utwierdzał w poczuciu bycia skrzywdzonym, słuchał wszystkich jego historyjek, niestworzonych rzeczy i manipulacji. I u takiego terapeuty narcyzowi jest najlepiej, a już w ogóle najlepiej jest u takiego, który całą wersję narcyza uzna jako prawdę i zdewaluuje wspólnie z narcyzem partnerkę czy partnera. Moi pacjenci nierzadko opowiadają mi historie z gabinetów terapeutycznych, do których chodzili wspólnie z narcyzem, że narcyzowi udawało się zmanipulować terapeutę na tyle, że został przekabacony na stronę narcyza i wtedy ten partner stawał się całym złem, był winny i to są właśnie te szczyty narcyzmu, gdzie kat robi z siebie ofiarę, a całą winę przerzuca na faktycznie pokrzywdzoną osobę. I ta osoba wtedy już nie ma gdzie szukać pomocy, czuje się bezsilna i bezradna i sama rezygnuje z terapii. Niektórzy jednak narcyzi rzeczywiście są ciekawi tego wszystkiego, rzeczywiście chcą słuchać i dowiadywać się. Tak jak już mówiłam w jednej z rolek, narcyz rokujący to jest taki, który więcej traci na swoim narcyzmie niż zyskuje, od którego zaczynają odwracać się ludzie, przyjaciele, który traci rodzinę, pracę, zasoby czy pieniądze i przychodzi, by zorientować się, o co tak naprawdę chodzi tym wszystkim ludziom. To są narcyzi, którzy pomimo tego, że te sesje są bardzo trudne, przychodzą na nie, słuchają i pracują. To oczywiście mniejszość. Większość narcyzów czy narcyzek rezygnuje z terapii, bo czują się po prostu skrzywdzeni prawdą, która jest przekazywana na terapii i czują się również skrzywdzeni, że ich manipulacje akurat na terapeutę specjalizującego się w tym obszarze po prostu nie działa. Ale jeżeli jesteś narcyzem czy narcyzką i rzeczywiście chcesz przepracować swoje zaburzenie osobowości, zapraszam Cię na terapię i konsultacje. Jest konkretnie, jest mocno, jest szybko, czasem jest ekstremalnie, jest trudno, ale równocześnie podejdę do Ciebie ze zrozumieniem i z empatią. Jak wielu moich pacjentów narcystycznych, ty również uzyskasz u mnie wsparcie i pomoc, jeżeli rzeczywiście będziesz ze mną szczery czy szczera, rzeczywiście pokażesz, jaka jest prawda, jakie masz schematy i jaki jest twój wkład w twoją relację, w życie, które jest traumatyczne, dysfunkcyjne, dramatyczne i krzywdzące dla wielu ludzi, ale również dla ciebie.
Zobacz moje wykłady, przeczytaj moje artykuły, przyjdź na moje warsztaty do kliniki traumy i narcyzmu, gdzie również Ciebie jako osobowość narcystyczną nauczę, dlaczego to robisz, dlaczego to stosujesz, po co to robisz i jak możesz te wszystkie korzyści uzyskać inaczej, nie krzywdząc, bo naprawdę nie trzeba kupować miłości, nie trzeba nękać, odrzucać i wikłać innych ludzi, żeby otrzymać troskę, miłość i wsparcie. Jeżeli tylko chcesz zbudować autentyczne więzi i relacje, pomogę Ci. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.